Dzień dobry kochani, witam serdecznie wszystkie zodiakalne lwy na czytaniu tygodniowym od 5 do 11 lutego bieżącego 2024 roku. Karty mam już potasowane, teraz je przełożę i zobaczymy, co nadchodzący tydzień ciekawego dla Was zapowiada. Poniedziałek 5 kielichów. Wtorek 5 denarów. Środa arcykapłanka. Czwartek paź mieczy. Piątek as kielichów. Sobota 4 kielichy. I niedziela 6 buław. Dla czytania mamy 6 mieczy. Planowanie, pójście w innym kierunku, zmiany na lepsze. Jakieś tutaj afirmacje, które mają szansę się spełnić. Myślicie o wyjeździe, o przeprowadzce, o zmianie pracy, co tu zrobić, żeby było lepiej. Trzeba ruszyć z miejsca. Przestaje lew stać w tym miejscu i zastanawiać się, tylko myślę, że tutaj już przechodzicie do działania. Może oczekujecie, aż ktoś do Was przyjedzie z dalekiej podróży. Jakieś przykre wydarzenia też zostawiacie za sobą. Piątka kielichów. O co tutaj chodzi? 4 buławy. Piątka denarów. Papież. Arcykapłanka 7 mieczy. I tutaj ósemka buław. Dobrze, kochani, poniedziałek. Nie użalajcie się nad sobą i nie roztrząsajcie tego, co się wydarzyło, zwłaszcza jeżeli chodzi o sprawy rodzinne. Tutaj starajcie się komuś wybaczyć, odpuścić. Nie ma co, jak to się mówi, bić piany, bo i tak nic z tego dobrego dla Was nie wyjdzie, a relacje rodzinne są najważniejsze. Może być tak, że jesteście zawiedzieni, bo ktoś nie zaprosił Was na jakąś uroczystość, czy to ślub, czy wesele, chrzciny, komunię. Więc tutaj niektóre lwy poczują się troszeczkę urażone. Jeżeli macie złe samopoczucie, lepiej zostać w domu, wykurować się, niż później zmagać się z jakąś dolegliwością i na dłuższy czas brać urlop. Więc tutaj musicie, kochani, zadbać o siebie. Te osoby, które szukają pracy, no nadal tej pracy nie mogą znaleźć, ale nie rezygnujcie, przeglądajcie ogłoszenia, pytajcie, wysyłajcie zapytania, bo wydaje mi się, że pod koniec tygodnia ktoś się odezwie. Poprosi Was o rozmowę, więc tutaj warto mieć rękę na pulsie. Te lwy, które mają pracę, Mogą być niezadowolone z godzin, jakie przepracowują zmiany, bo czujecie, że cierpi na tym rodzina, zwłaszcza dzieci, które mało czasu z wami spędzają. Więc tutaj być może trzeba zastanowić się nad zmianą pracy bądź porozmawianiem z pracodawcą na temat tutaj ustaleń waszych godzin, żebyście po prostu mogli więcej czasu spędzać w domu. Mówię to do lwów, które mają dzieci, tak, zwłaszcza tutaj w wieku szkolnym. Co, kochani, w związkach? No, w związkach widzę jakiś kryzys. Lwy są samotne, niezadowolone, jakby brakuje tej uwagi, brakuje czułości, gdzieś tam być może oddaliliście się od siebie. I tutaj jest taki paradoks, bo z pozoru jesteście idealną rodziną, tak jak widzi Was rodzina, przyjaciele, natomiast tak naprawdę to, co się dzieje między Wami, zostaje między Wami i tylko Ty wiesz, lwie, że źle się czujesz, że być może cały czas są wyciągane jakieś sprawy, jakieś brudy z przeszłości, które kiedyś spowodowały jakąś zadrę na Waszym związku i jakby nie potrafisz się z tym pogodzić. Jeżeli jesteście w związku na odległość, lew bardzo tęskni za swoją ukochaną osobą. Myśli, co tu zrobić, żeby się być może przeprowadzić, żebyście byli razem. Jeżeli jest praca często wyjazdowa, to tutaj żebyście też mogli po prostu chociaż weekendy spędzać razem, tak? Gdzieś razem wyjść, nasycić się to swoją obecnością, bo lew czuje się bardzo osamotniony i troszeczkę przytłaczają go też obowiązki domowe. No, trzeba się wszystkim zająć, wszystko jest na waszej głowie, i dzieci, i lekcje, i domowe obowiązki, i praca, i to was troszeczkę przerasta. Czujecie się w tym wszystkim osamotnione, więc tutaj czas na ten temat porozmawiać. Ogólnie co w tym dniu? Jeżeli czujecie się niefajnie, rodzina, przyjaciele podniosą Was na duchu, więc tutaj szukajcie wsparcia u osób najbliższych. We wtorek mamy 5 denarów i kartę papieża. Nie jest wskazane podpisywanie żadnych umów. Zastanówcie się jeszcze nad tym. Natomiast znowuż dolega Wam samotność, więc może warto porozmawiać z rodzicami, z rodziną, z osobą, która zawsze w jakiś sposób pozytywny wpływa na Wasze emocje, potrafi Wam wszystko wytłumaczyć, spokojnie porozmawiać i właśnie podnieść na duchu. Może być odwołane jakieś spotkanie, czy to wizyta u lekarza, czy spotkanie na uczelni, spotkanie z nauczycielem, jeżeli macie dzieci w wieku szkolnym.
Jakieś spotkanie też tutaj na tle wyznaniowym, religijnym. Jeżeli umawialiście się z zodiakalnym bykiem, może być wizyta przełożona. Natomiast te lwy, które faktycznie tutaj złapały jakąś infekcję, jeszcze we wtorek będą sobie siedziały w domku i będą się kurować. Wskazana jest też wizyta u lekarza, tak, żeby to skonsultować i zacząć przyjmować leki. Uważajcie też, kochani, na jakieś problemy dermatologiczne, bo mogą się odezwać, zwłaszcza jeżeli jesteście w kiepskiej kondycji, mało sypiacie, nieregularnie i często źle się odżywiacie, no i ten organizm jest troszeczkę osłabiony. Musicie tutaj popracować nad sobą i skupić się teraz na sobie, nie na innych. Dobrze, kochani, jeżeli czekacie na jakąś ofertę pracy, nadal nikt tutaj nie oddzwania. Natomiast jeżeli macie pracę, warto we wtorek porozmawiać na temat podwyżki, właśnie być może jakichś tutaj zmian godzinowych, innych ustaleń. Myślę, że będziecie wysłuchani i tutaj pracodawca pójdzie Wam na rękę. W środę mamy arcykapłankę i 7 mieczy. Oj, będziecie bardzo tacy zdystansowani do otoczenia. Będziecie jakby nieobecni, tak? Unikam spotkania, unikam kontaktu. Arcykapłanka jest to ostrożność, jest to też dyskrecja, bycie troszeczkę w ukryciu. Uważajcie, żeby nie spóźnić się na jakieś zajęcia lekcyjne, zwłaszcza jeżeli studiujecie albo uczęszczacie na jakieś kursy, szkolenia. Coś jest dla Was niewidoczne i tutaj wydaje mi się, że musicie zaczerpnąć jakąś wiedzę, zwłaszcza w sprawach urzędowych, bo coś jest niewyjaśnione jeszcze. Z czegoś trzeba się wytłumaczyć, donieść jakieś dokumenty, coś umknęło waszej uwadze, więc tutaj starajcie się naprawdę wszystko sprawdzać, czytać, żebyście czegoś nie zapomnieli. Nie chwalcie się swoimi planami, ponieważ jest w waszym otoczeniu osoba, która nie jest wam życzliwa, nie jest szczera. Być może niektóre lwy odkryją jakąś tajemnicę bądź informację, która była przez dłuższy czas przed wami ukrywana. Nocą uważajcie, kochani, na złodziei, więc zabezpieczcie swój dom, dobytek, samochód, bo mogą być jakieś osoby, które będą gdzieś tam się interesować, kręcić koło domu, więc jeżeli macie monitoring, sprawdzajcie i same starajcie się po nocach nigdzie w niebezpiecznych takich miejscach nie pojawiać. W czwartek mamy pazia mieczy, więc tutaj dobry czas na rozmowę, komunikację, podjęcie jakiejś rozmowy. Myślę, że niektóre lwy też zmienią plany na ten dzień. Może ktoś zadzwonić, może ktoś napisać.
zwłaszcza tutaj w sprawie pracy. Jeżeli chodzi o związki, warto porozmawiać. I tutaj no, niektóre lwy być może właśnie chcą poruszyć temat nieobecności i przez to troszeczkę unikania odpowiedzialności za to, co się dzieje w domu, w waszym życiu. Te lwy, które być może tutaj podejrzewają partnera bądź partnerkę o zdradę, że ma kogoś ukrytego, jest jakaś tajemnica gdzieś tam za waszymi plecami, być może z kimś się spotyka. No tutaj czas to wyjaśnić, ale wydaje mi się, że wasze podejrzenia są bezpodstawne. Te pary, które zdecydowały się rozstać, myślę, że jakby tutaj odbędzie się to polubownie, bez żadnych jakichś takich publicznych scen prania brudów. Natomiast samotne lwy mają szansę kogoś poznać. Troszeczkę się boicie, troszeczkę nie zdradzacie informacji o sobie. Być może jesteście w relacji, która w jakimś tam stopniu no, nie satysfakcjonuje Was i może z kimś sobie piszecie, z kimś, kto mieszka w innym mieście, w innym kraju i tutaj no, będzie taka korespondencja już na wyższym poziomie, jakbyście się zaprzyjaźnili, może nawet niektóre lwy pokuszą się na spotkanie. Natomiast trzeba będzie porozmawiać w sprawie nauki dzieci. W piątek dopilnujcie, zwłaszcza jakieś dodatkowe zajęcia językowe, żeby dzieci, bo tutaj może być taka informacja, że nauczyciel przekaże Wam wiadomość, że dzieci unikają właśnie dodatkowych jakichś zajęć w szkole, tak? Czy to są zajęcia wyrównawcze, czy dodatkowe jakieś godziny właśnie na przykład języka obcego, czy na przykład nie chodzą na religię, tak? Więc tutaj no, trzeba będzie to wyjaśnić z nauczycielem. No i też trzeba porozmawiać z dziećmi, poobserwować je, bo któreś tutaj być może chodzi na wagary, więc tutaj <laughs> trzeba po prostu to zweryfikować. Oczywiście nie u wszystkich mówię, do tych, z którymi rezonuję. Drobne sprawy urzędowe, no i mówię, zaczniecie tutaj coś planować, coś analizować, jakiś pomysł przyjdzie do głowy, wstępne rozmowy w jakimś temacie. Jest to też dobry czas, żeby zapisać się na jakiś kurs, na jakieś właśnie zajęcia dodatkowe. Sami się zapiszecie, bądź zapiszecie właśnie dzieci, ewentualnie będziecie to weryfikować. Starajcie się unikać plotek i wciągnięcia w jakieś intrygi, to znaczy pamiętajcie, jeżeli ktoś przy Was obmawia jakąś osobę, to znaczy, że być może później Was obmawia w innym towarzystwie, więc tutaj też starajcie się o pewnych rzeczach, zwłaszcza z życia prywatnego, nie opowiadać, bo może być to wykorzystane przeciwko Wam. W piątek mamy asa kielichów, więc bardzo pozytywny dzień. Dużo będzie się działo Możecie uzyskać bardzo dobrą wiadomość. Jeżeli staraliście się o pracę, prawdopodobnie dzień wcześniej były tutaj jakieś wstępne konsultacje. W piątek możecie tutaj mieć już propozycję konkretnego etatu. Te lwy, które rozmawiały z pracodawcą na temat zmian, czy to wynagrodzenia, czy właśnie trybu pracy, tutaj pracodawca pójdzie Wam na rękę, więc też bardzo Was to ucieszy. Oczywiście te lwy, które umówiły się na jakieś spotkanie, na jakąś randkę, będą bardzo miło zaskoczone i naprawdę będzie to osoba, z którą będzie Wam się dobrze rozmawiało. Ktoś, kto rezonuje z Wami i zrobił na Was ogromne wrażenie. Bardzo pozytywny dzień w pracy, pozytywnie załatwione sprawy urzędowe. Ktoś może Wam powiedzieć coś miłego, jakiś komplement, wyświadczyć Wam jakąś przysługę bądź sprawić jakąś niespodziankę. No te lwy, które być może w tym dniu będą celebrować jakieś wydarzenie rodzinne, może mają imieniny, urodziny bądź jakąś okoliczność w związku z bliskimi. No tutaj jakieś niespodzianki, jakieś prezenty, jakieś fajne, miłe spotkania w gronie najbliższych. Dużo radości, dużo spokoju. No i też jakaś szansa, która może spełnić Wasze oczekiwania, daje możliwość realizowania jakiegoś planu życiowego. Więc tutaj, no, kochani, miejcie uszy i oczy szeroko otwarte, bo ktoś tutaj zmierza do Was z dobrą propozycją. Jeżeli chodzi o zdrowie, tutaj jeżeli szybko zainterweniujecie, będziecie przyjmować leki, do piątku już staniecie na nogi, będziecie tryskać energią. Jeżeli planujecie jakiś wyjazd na weekend, będzie on bardzo udany i tutaj też, czy to związany ze szkołą, z jakimiś zajęciami, ewentualnie odwiedzinami jakiegoś miejsca bądź osoby. Będzie on bardzo pozytywny i tutaj bardzo poprawi też Wam nastrój. Być może poznacie kogoś nowego, ciekawego. W sobotę, jeżeli pracujecie, to myślę, że no, dużo się będzie działo, ale bardziej będziecie tutaj siedzieć gdzieś na telefonie, odbierać jakieś właśnie wiadomości, wysyłać maile, niż pracować fizycznie. Te lwy, które są pierwszy dzień w pracy, no tutaj będą poznawać się z całym zespołem, zapoznawać się jakby z miejscem pracy i tutaj myślę, że będziecie bardzo miło i serdecznie przyjęci. Te lwy, które nie pracują, trochę będą się nudzić w domu, ale nie za długo, bo ktoś zadzwoni, ktoś napisze, zaprosi Was na jakieś spotkanie. Bardzo się ucieszycie z tego spotkania, więc popołudnie miło spędzicie w gronie barana, lwa bądź strzelca, ewentualnie zodiakalnego skorpiona. Może wyjdziecie sobie gdzieś na miasto, Restauracja, gdzieś potańczyć, może do kina. No na pewno nie będziecie się nudzić. Podreperuje się w związkach tutaj komunikacja, więc jeżeli no, jakoś byliście obrażeni na siebie, gdzieś tam był jakiś ten zgrzyt między wami, tutaj wszystko się wyjaśni. No trzeba po prostu powiedzieć, czego wam brakuje. No i też powiedzieć partnerowi bądź partnerce, która często wyjeżdża, że wy tęsknicie, że brakuje wam obecności tej osoby i że chcecie coś zmienić w tej kwestii, bo czujecie, że tak dalej nie może być, bo wtedy wasz związek podupada. W niedzielę mamy szóstkę buław, więc tutaj bardzo udany dzień. Wszystkie plany, które na ten dzień macie do zrealizowania, zrealizujecie. Możecie liczyć na pomoc, na współpracę. Dosyć aktywny dzień. Niektóre lwy będą tutaj się udzielać charytatywnie, inne być może będą brały udział w jakichś zawodach, w jakichś konkursach. Jeżeli macie jakieś spotkanie w tym dniu, to będzie ono bardzo zabawne, poznacie nowych ludzi, zwłaszcza związanych z Waszą pasją, z Waszym hobby. No jeżeli tutaj uczestniczycie w jakiejś wystawie, w jakimś pokazie, też możecie liczyć na jakieś dobre wyniki, zwłaszcza no, gdzie w weekend można na jakiejś wystawie, na jakimś pokazie zaprezentować swoje umiejętności. Fajna karta, jeżeli chodzi o zażegnanie kryzysu w relacji. Widać, że współpracujecie ze sobą, że bardzo się staracie i tutaj jakby ten ogień namiętności znowuż zaczyna płonąć wysokim płomieniem. Czujecie bliskość i zaangażowanie partnera bądź partnerki i bardzo Wam się to podoba. Jesteście szczęśliwi. Natomiast samotne lwy no, spróbują tutaj z tą nową osobą coś zadziałać. Mimo że na początku nie byliście zainteresowani, to ta osoba namawia Was, żeby gdzieś wyjść, spotkać się, zabawić. No Wy na początku, że tak powiem, niezdecydowani, dacie się namówić i nie będziecie tego żałować, bo naprawdę może być dużo zabawy i miło spędzonego czasu z tą osobą. Ta osoba do Was przyjedzie, bądź Wy gdzieś razem wyjedziecie i na pewno ten weekend spędzicie bardzo przyjemnie. No dobrze, kochani, to tyle. Pamiętajcie, że czytanie jest ogólne, nie dla wszystkich. Sprawdźcie sobie dodatkowo film z Waszym znakiem ascendentalnym. Ja Wam życzę wspaniałego, udanego tygodnia. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam i do usłyszenia.